Drodzy Państwo, ze mną już kolejny gość, Paweł Napierała. Witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Malarz, jego przepiękna sztuka dzisiaj nas tutaj otacza. O tych obrazach już za chwilę będziemy mówić. Ja jednak chciałam na początek zapytać, skąd w ogóle zainteresowanie sztuką, tego typu sztuką, którą dzisiaj tutaj widzimy w studiu?
Znaczy ja jak gdyby sztuką interesowałem się od zawsze. No, <laughs> to może śmiesznie brzmi, ale rzeczywiście no już jako dziecko się interesowałem sztuką, bardzo lubiłem rysować i, <laughs> i właśnie różne takie jakby rzeczy plastyczne robić.
Od dzieciństwa.
No, w tej chwili już od bardzo, od wielu lat w zasadzie zajmuję się głównie malarstwem.
Mhm.
No i to mnie pochłania w zasadzie prawie że całkowicie.
Mhm.
Także.
Bo jeszcze przed wejściem na wizję, jak sobie tutaj rozmawialiśmy, to mówiłeś o tym, że faktycznie e, ta przygoda ze sztuką zaczęła się w dzieciństwie, ale na początek był to rysunek, a teraz już malarstwo.
No tak, po drodze jeszcze, jeszcze jak gdyby można powiedzieć, że w takim okresie, kiedy gdzieś tam się człowiek kształtuje, no to też rzeźbą się bardzo interesowałem.
Rozwija powoli.
No ale ostatecznie jak gdyby no, wybrałem właśnie tą, tą dyscyplinę, <laughs> można powiedzieć, sztuki. I,
A dlaczego właśnie malarstwo?
bo malarstwo jest bardzo ciekawe. Malarstwo jest, yy, poza tym no daje mi, yy, malarstwo po, pozwala mi się spełniać jak gdyby ży- życiowo. No ja sobie założyłem, że chciałbym w życiu robić no coś, co mi się, to, to, to co lubię po prostu, no i akurat ma, malarstwo mi to daje.
To, co lubisz, po prostu.
Yy, akurat ja do tego podchodzę może nawet nie tak, że to, że to jest jak gdyby takie hobby, czy może spełnienie moich marzeń, ale no to jest właśnie jakiś mój sposób na życie, czy, czy też moja praca, no bo, no bo ja też to tak te, traktuję po prostu, no.
Mhm.
Nie uważam siebie za malarza, który właśnie jest, nie wiem, maluje pod wpływem jakiegoś szczególnego natchnienia, czy może potrzebuje odpowiednich warunków do tego, aby, aby jakby cokolwiek stworzyć.
Tworzyć. Mhm.
No po prostu
Ale również masz swoje inspiracje.
oczywiście, no jak gdyby jest to nie, niezbędne, jak gdyby inspiracja, zresztą tak było właśnie z tym, z tym cyklem Martwych Natur, ale no poza tym jest to właśnie jak gdyby z, bardzo, bardzo, bardzo przystaję przy tym, że to jest praca, no bo jednak robię to codziennie i nie jest to jak gdyby taki, jak gdyby taki, taki wybryk kilkuminutowy, no tylko rzeczywiście poświęcam temu zawsze kilka godzin. Nie? Powiedzmy, że tak jak muzyk, który codziennie ćwiczy jakiś utwór, no to tak samo ja codziennie, tak jakbym szedł do pracy, po prostu siadam i maluję przez kilka godzin, prawda?
Ale co najważniejsze, jest to praca, która sprawia Ci wiele przyjemności.
No tak, sprawia mi wiele przyjemności, chociaż czasami też powiem, że, że oczywiście no, <laughs> jest, jest, jest utrapieniem, no bo, no bo jednak ten proces malarski nie jest zawsze jak gdyby taki, można właśnie powiedzieć, radosnym i wesołym jak gdyby procesem, nie?
Jest utrapieniem? <laughs>
Ale mimo to jak gdyby jest to, jest to właśnie na tyle interesujące, że i na, i na tyle mnie to wciąga, jak gdyby Pewnie właśnie bez, bez tych jakichś takich trosk, czy czegoś takich powiedzmy artystycznych, no, no nie byłoby to też tak ciekawe, prawda?
Mhm. To może skupmy się na dziełach, które tutaj dzisiaj są z nami w studiu. Zaczynam oczywiście od tego największego. Co to takiego?
Mhm. No to jest jeden z ostatnich obrazów, w zasadzie jest on w takim ciągu, można powiedzieć, martwych natur, który już maluję prawie od y, czterech lat.
Mhm.
Y, inspiracją w zasadzie do, do, do tego cyklu jak gdyby właśnie były naczynia, które się znajdują w Muzeum Sztuk Użytkowych tutaj w Poznaniu. I w większości są to naczynia, które tak naprawdę nie są pokazywane widzom. I, i akurat miałem taka, był taki moment, kiedy miałem okazję je zobaczyć. No i można powiedzieć, że, że wtedy, znaczy nie, nie, nie chciałbym mówić, że właśnie jakiegoś doznałem wizji, ale, ale że, że rzeczywiście stała się rzecz strasznie interesująca, ponieważ w pewnym momencie, kiedy jak gdyby zobaczyłem ileś set tych naczyń, które powiedzmy w trakcie jakiejś przeprowadzki magazynu stały obok siebie, no zobaczyłem coś, co wydawało mi się nie, niezwykle interesujące, po prostu naczynia, które pochodziły jak gdyby z różnego okresu, można powiedzieć, yy, w takie właśnie stłoczone yy, tuż obok siebie, no za, za, zaczęły nagle opowiadać jakieś historie, prawda?
Mhm.
O sobie, o, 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 jakiejś, o, o, o zupełnie czymś innym. Nagle właśnie jak gdyby zdawało się, że coś z talerza yy, z, zaczyna wchodzić w jakieś relacje, na przykład z jakąś figurką, z jakąś yy, filiżanką.
Mhm.
No i takie zacząłem malować i, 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 i rzeczywiście taki nawet był, taki miałem na to pomysł i, i jak zacząłem malować te pierwsze martwe natury, to one, to, to one takie były, że w zasadzie tak wybierałem bardzo dużo tych naczyń i, i w taki sposób, można powiedzieć, też bardziej przypadkowy się starałem, taki yy, nie, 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 nieoczywisty właśnie jakby te, te relacje budować.
Nieoczywisty może dla...
No i No i, i teraz już jak gdyby patrząc wstecz, no to widzę, że, że jak gdyby ta myśl się, się zmieniała, bo, bo to można powiedzieć nawet samoistnie czasami, bo, bo trudno, trudno było mi to przewidzieć, w jakim pójdzie celu, no, kierunku.
Mhm.
No i jak gdyby nie, jedyne co się zmieniło, to to, że jest coraz mniej tych naczyń na obrazach i to nie dlatego, że mi się nie chce malować, <laughs> ale i, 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 a można powiedzieć, dużą część też zajmuje zawsze tło, które jest bardzo ważne, właśnie takie nie, nieokreślone.
Mhm.
A akurat tutaj przy tym obrazie, no to jak gdyby to jest, to już można powiedzieć, jest jakaś taka część, która e, odnosi się też do, powiedzmy, właśnie takich moich zainteresowań, które też były w tych wcześniejszych obrazach, bo tam e, Też jak gdyby ważną rolę, oprócz tego, co jest przedstawione, można powiedzieć, oprócz pewnej narracji, od, jak gdyby interesowały mnie też, też kwestie przestrzeni wewnątrz obrazowej, jak gdyby budowania czy relacji właśnie płaszczyzna, głębia.
Tutaj... Mhm.
I tam też na przykład jak gdyby malowałem niektóre takie rzeczy, które się zdawały, że są na przykład na, na krawędzi obrazu, że coś jest w obrazie, albo że na przykład coś jest całkowicie na płaszczyźnie ob, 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 obrazu z tych przedmiotów namalowane, jak gdyby podczas gdy coś było w obrazie.
Mhm.
No i tutaj już wracając właśnie, no to właśnie przyniosłem łyżkę, yy, gdzie mamy, może nie, nie chciałbym też za dużo opowiadać, bo mm, nie, nie chodzi, nie, tak, tak, bo to jest racja, ale, ale jak gdyby, no, jak gdyby głównym, głównym tematem, który tutaj chciałem jak gdyby sobie rozwiązać, bo, bo to też są zazwyczaj jakieś problemy, które się staram, można powiedzieć, malarskie rozwiązywać, no to właśnie jak gdyby cały czas te kwestie przestrzeni, że, no, że mamy łyżkę, która w zasadzie jest sobie w przestrzeni i obok mamy coś podobnego, co jest anamorfozą tej łyżki, czyli jakby takim zniekształceniem i właśnie w tym celu jest na przykład tutaj ta deska, taka boczna listwa z otworem, przez który właśnie jak będziemy spoglądać, to też jest jak gdyby ciekawy zabieg względem widza właśnie, jak gdyby, którego trzeba sprowokować do tego, żeby jak gdyby no, się przybliżył do tego obrazu i patrzył na niego inaczej.
Każdy widzi coś innego spoglądając na obraz. Mhm.
No i z innej perspektywy, tak, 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 no można powiedzieć nawet trochę niewygodnej, no bo, no bo, no bo, no bo to taki właśnie, żeby tak podglądał trochę obraz.
Z innej perspektywy, trochę wymuszonej przez tą dziurkę. Mhm. Mhm.
No właśnie jak gdyby w tym skrócie się okazuje, że widzi taką samą łyżkę, właśnie jak gdyby ten skrót się składa w taki obraz wtedy, nie?
Mhm.
No i, i, i to są takie, a można powiedzieć jeszcze trochę o formie, no bo jednak forma tych obrazów nawiązuje, można powiedzieć, do malarstwa czy to dziewiętnastowiecznego, czy dawnego, no to, to, to też jest jak gdyby zamierzonym efektem yy, przez to, przy czym właśnie pod względem i kompozycji, można powiedzieć, i, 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 i właśnie tego języka, czy tych zabiegów, które, które nawiązują, no nie tylko, do, no powiedzmy, można powiedzieć, do szeroko jak gdyby takiego malarstwa okresowo, no bo, bo takie malarstwo mnie interesuje po prostu.
Mhm. Mhm. Odbyła się wystawa twoja, wystawa mm, Ślady.
No, przy, przy, przybrały taką formę.
Co to była za wystawa? Co możemy na jej temat powiedzieć?
No to była taka wystawa tutaj w hotelu kolegiackim w Poznaniu. Ona się dość niedawno zakończyła.
Mhm.
Mieliśmy, gdyby wystawialiśmy się w trójkę z Piotrem Kowalskim i z Ludomirem Gałdowskim. Każdy miał jak gdyby swoją przestrzeń osobną. No i do mnie należała właśnie jedna sala i, i
Co łączyło wszystkie te wasze projekty?
to znaczy na, na, nasze projekty łączyło to, że w zasadzie każdy z nas zareprezentował jak gdyby w zupełnie odmienny sposób y, języka plastycznego.
Spójną właśnie wartością tego wszystkiego miało być jak gdyby to hasło ślady, prawda? Gdzie właśnie Piotr pokazywał takie jakby frotaże odciśnięte z różnych tutaj miejsc i w Poznaniu, i, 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 i świata. Ludomir właśnie pokazywał takie odciski właśnie jakby w takim rozjechanym błocie, takie bardzo duże obrazy. A ja pokazywałem coś, co jest jak gdyby śladem i minionej, minionego czasu, śladem jak gdyby minionej historii, minionej kultury, a co jest także no, śladem i mm, obecności malarza jak gdyby w tym wszystkim, czy tego, czy tego co, co, co on może z tym zrobić, prawda, nie?
Mhm. Spoglądam na wszystkie Twoje prace, które tutaj dzisiaj u nas się pojawiły w studio i zastanawiam się nad tym, w jaki sposób dobierasz odpowiednią gamę kolorów, jeszcze zanim zaczniesz malować.
Mhm. Aha. To znaczy ja lubię bardzo taką gamę jak gdyby ston, stonowaną, ścieniowaną. No właśnie jeszcze może a propos tak, tak inspiracji, tak właśnie lubię takie ziemiste, no gdzieś tutaj jak gdyby wychodzą moje takie bardziej tak, tak upodobania właśnie do tenebrystów, czy do, czy do właśnie może jakiegoś takiego właśnie malarstwa nokturnowego.
Takie bardzo naturalne kolory ziemi. Upodobania. <laughs> Mhm.
No i to lubię, przy czym właśnie jak gdyby no te obrazy pomimo, można powiedzieć, takiej ściemnionej gamy kolorystycznej, nie są ponure, a z drugiej strony
Mhm. Też co ciekawe, nie są smutne, to o czym wspomniałeś.
właśnie te nie, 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 nie są smutne, zresztą właśnie one są jak gdyby malowane w różnym celu, no bo